Czym różnią się te ładowarki wallboxowe od siebie i jak wybrać tą dla siebie, tak? Jesteśmy w Szczecinie u szwedzkiego tym razem producenta stacji ładowania pojazdów firmy GARO. Na jednym z odcinków Krzysztof, który jest moim i waszym gościem, mówił, że w ofercie tak naprawdę tych stacji, jeżeli chodzi o różnego rodzaju konfiguracji, jest dobra setka, tak? I samych wallboxów w polskiej ofercie, czyli takich najpopularniejszych, jeżeli i te, które są za moimi plecami produkowane, 2000 tygodniowo, jest kilkanaście w tym cenniku polskim i podstawowym, tak?
Podstawowym, tak.
I tak naprawdę coś, co wszędzie wygląda tak samo, tak? Różni się, jeżeli chodzi o cenę i cena podstawowa może wzrosnąć razy dwa za teoretycznie to samo. Więc pytanie, Krzysztof, czym różnią się te ładowarki wallboxowe od siebie i jak wybrać tą dla siebie, tak?
No tak, no różnią się praktycznie wszystkim. To, że one mają tą samą skorupę i faktycznie, tak jak wspomniałeś, wyglądają tak samo.
I moc ładowania też jest raczej.
I moc ładowania dokładnie.
Chociaż są jeszcze takie od 3,7, 11, ale chyba dzisiaj to 22 kW wszyscy będą brali.
Może. Tak, tak. Tutaj właśnie mamy też ciekawy moment, bo one się różnią, mogą się różnić mocą, rodzajem zabezpieczeń i komunikacją. I to są trzy elementy, które wpływają na tą tak ogromną, jak wspomniałeś, rozbieżność cenową poszczególnych modeli. I tak jest.
Czyli moc zabezpieczeń, komunikacja.
Moc, rodzaje zabezpieczeń i komunikacja.
Okej, dobra.
Jeżeli chodzi o moc, to wyróżniamy cztery takie główne typy poziomów mocowych. To jest 3,7, mówię o kilowatach oczywiście, 3,7, 7,4, 11 i 22.
Tak. Mhm.
To jest bardzo istotne, bo 3,7 i 7,4 to moce, które możemy wyciągnąć z jednej fazy. Bo 7,4 kW to jest 32 ampery razy 230 V, mamy 7,4, 7400 W. Natomiast 11 i 22 no już z jednej fazy nie pociągniemy. To już muszą być trójfazowe stacje. No i tutaj właśnie czai się pierwsze ryzyko dla potencjalnego inwestora. I dlatego dobrze, że i bardzo się cieszę, że organizujecie takie rzeczy i ta świadomość gdzieś dzięki takim programom rośnie. No bo tutaj jednak warto skonsultować to z ekspertem z branży, tak? Także tutaj mam nadzieję, że już takich usług informacyjnych wyświadczyliście nie jedną, tak? Bo tutaj do czego zmierzam? Mieliśmy przypadek, gdzie Użytkownik zakupił samochód, ja może nie będę wymieniał nazwy, ale generalnie skupmy się na parametrach tego samochodu.
Nieważne to, nie?
Samochód miał moc, pozwalał na moc ładowania ze stacji AC 7,4 kW. I taki użytkownik stwierdził, ok, sprawdził sobie, jaką ma moc dostępną w domu, kupił ładowarkę 11 kW, bo mógł taką zainstalować. Tylko że ładowarka 11 kW to ładowarka, która ma z każdej faz 3,7 kW, tak? No bo to jest 16 A na każdej fazie. A ten samochód był jednofazowy. Więc porównując moce, on miał samochód, który mógł przyjąć 7,4, a ładowarkę 11, więc jest w ogóle z zapasem, wszystko gra. No nie, bo ten samochód miał przetwornicę jednofazową, pociągnął z tej ładowarki 11 kW tylko jedną z jednej fazy, czyli 3,7 i ładowarka ograniczyła moc tego ładowania o połowę.
Mhm. Okej.
Dlatego warto, to tutaj apel dla wszystkich, którzy generalnie planują zakup samochodu elektrycznego, czy planują już instalację ładowarki domowej, żeby jednak to skonsultować przed zakupem
Znaczy, odcinek jak dobrać ładowarkę do samochodu i kupiłem samochód elektryczny jest osobny, więc zostawmy na chwilę ten temat, ale to jest bardzo ważna rzecz.
Tak jest.
Czyli pierwsza rzecz, ta moc zależy, bo ja się też zastanawiałem, od czy to jest jednofazowe, czy trójfazowe, tak? Czyli pierwsza rzecz. Tu mamy 11 lub 22 kW, jeżeli chodzi o trzy fazy.
Tak jest. Tak.
To chyba trochę one zostaną na rynku, czy to te 11 kW się pozbywacie?
No tu
Bo tu możemy sobie ograniczyć, to prawda, w Wallboxie?
wracając do Twojego pytania o tę wersję, tak?
No.
No oczywiście wszystkie cztery mamy w ofercie, tak? Ale no, jeżeli mamy instalacje domowe jednofazowe, no to oczywiście, że tam będą cały czas instalowane te 3.7 i 7.4, tak?
Mniejszy, tak.
No bo to są urządzenia jednofazowe, dedykowane do instalacji jednofazowych, z zabezpieczeniami pod instalację jednofazową. Także to jak najbardziej jest jeden z elementów, które będą stanowiło tej różnicy. Natomiast te dwa pozostałe, o których wspomniałem, czyli właśnie komunikacja i te zabezpieczenia. Tak jak mówiliśmy na jednym z poprzednich naszych odcinków, w jednym z poprzednich odcinków, instalacje stacji ładowania muszą być zabezpieczone. To reguluje norma, tak?
Mhm.
Ale nie jest powiedziane, czy to ma być wewnątrz stacji ładowania, czy to ma być generalnie w układzie, który nam zasila stację ładowania. Więc my oczywiście dajemy taką możliwość, my dajemy wybór. My mamy wersje tak zwane zupełne golasy, które nie mają żadnych zabezpieczeń, nie mają wyłączników różnicowo-prądowych, nie mają monitoringu DC, stałej upływu DC, nie mają wyłącznika nadmiarowo prądowego. Więc jeżeli mamy do czynienia z partnerem, z naszym instalatorem, tak, który takie rzeczy planuje przed rozpoczęciem inwestycji, no to tam ta redundancja jest absolutnie niepotrzebna. To wystarczy, że instalacja domowa jest już w to wszystko zabezpieczona. Natomiast jeżeli mamy do czynienia, a taka będzie większość, już z istniejącymi instalacjami i trzeba tam po prostu dołożyć wallboxa, a tak jak też w jednym z poprzednich odcinków mówiliśmy, że ta różnicówka typu B nie jest zbyt popularna w Polsce, oferujemy stacje, które mają już to wszystko na pokładzie. Tak? Też to jest dość duże uproszczenie, bo no, przy tych największych mocach i najbardziej zaawansowanych wersjach komunikacyjnych my po prostu w tym małym wallboxie możemy nie mieć miejsca.
To jest problem, tak, który widujemy i później trzeba skrzynkę gdzieś tam dołożyć.
Dokładnie, więc to też warto zweryfikować przed decyzją zakupu, tak?
Tak, i w szczególności ja to zachęcam do tego, kto się buduje, żeby naprawdę Unia Europejska idzie w stronę elektryfikacji wszystkiego, w takim dużym uproszczeniu, więc lepiej wybudować sobie większą skrzynkę, tak, żeby sobie dokładać, niż później ta kotłownia czy pomieszczenie gospodarcze będzie upstrzone różnymi skrzyneczkami. I też zwracam uwagę, bo to na Allegro, czy w ogóle na różnych jakichś tam portalach zakupowych można się spotkać z sytuacjami, że i łatwo można wtopić, że kupujemy, porównujemy ceny i wyglądają tak samo. Tu kurde, GARO 22 kW, tu też, a tu różnica kilkuset złotych. Właśnie ta różnica tkwi, że tu będzie zabezpieczenie, a tu tego zabezpieczenia na przykład nie będzie i pół biedy, jeżeli się zorientujemy, że nie mamy takiego zabezpieczenia i je gdzieś właśnie dołożymy, ale się robi problem, jak nie dołożymy, bo ta stacja odpali, tak?
Jak najbardziej i tutaj bardzo fajnie, że podkreśliłeś to, że to jest w ramach nawet jednego producenta. To nie chodzi o to, że nasze stacje są najlepsze, a konkurencji są inne. To zupełnie nie o to chodzi. Tu w ramach różnych producentów, nawet w ramach jednego, na nasz przykład, mamy do czynienia z zupełnie różnymi produktami, pod zupełnie różnych klientów. Ważne, żeby ci klienci byli świadomi i wiedzieli, co trzeba zrobić, tak? Więc no, to też właśnie wpływa na cenę. Jeszcze ostatnia rzecz, którą wymieniliśmy, czyli ta komunikacja.
Super.
Tam mamy również dwa zupełnie różne bieguny, bo ten nasz najprostszy wallbox, jak wiesz, nie ma nic. To jest stacja, która ona się komunikuje z samochodem i tylko z samochodem. Ona nie ma żadnej możliwości rozmowy z użytkownikiem, z klientem, inwestorem. Tak? Ona ma ten swój panel LEDowy, który wyświetla kolory. Zielony czeka na ładowanie, niebieski ładuje, czerwony ma awarię. Tak? I to jest koniec. Natomiast my potem idziemy przez cały wachlarz wersji, gdzie ta komunikacja wygląda zupełnie inaczej. Od stacji, które mają komunikację przez Wi-Fi, o których też już sobie wspomnieliśmy, że możemy sobie regulować je prądowo. Możemy, jeżeli wiemy, że teraz jesteśmy w jakimś nie wiem, piku, jeżeli mamy jakąś grupę taryfową przy zakupie energii i chcemy tej energii pobrać jak najmniej, możemy to ograniczyć, tak? Możemy określić dostępność w stacjach, na przykład z kontrolą dostępu, z kartami RFID, możemy ją ograniczyć, że tylko ja aktywuję proces ładowania na tej stacji. Do tego nie potrzebujemy żadnego operatora zewnętrznego. Po prostu stacja ma wbudowany czytnik RFID i z tej naszej komunikacji przez Wi-Fi my sobie zaczytujemy te karty, które aktywują tą stację. Więc mamy już pierwszy poziom dostępowy. Do tego dochodzi jeszcze kwestia ewentualnych rozliczeń. Więc
Czyli, no właśnie, bo kwestia tego RFID to się przyda we wspólnocie, tak? Czyli tam, gdzie kilka, czy w hotelu, czy gdzieś, gdzie stawiamy stację i chcemy, ktoś podchodzi do recepcji, chce naładować, proszę tutaj, no taki dropsik RFID i stacja się odpala, tak?
jak najbardziej mamy takie realizacje.
Licznik.
Wspomniałeś o hotelach. Mamy realizacje w hotelach, gdzie karty dostępowe zostały zintegrowane z tymi czytnikami RFID. Czyli jestem gościem hotelowym, dostaję swoją kartę dostępową, jeżeli takie jest wejście akurat do pokoju, na zamki a występują dokładnie, to może nam jednocześnie ta sama karta aktywować proces ładowania.
No takie teraz bardzo często. Super. Co jeszcze w tej komunikacji? Bo tak, powiedzieliśmy kartę 0, później Wi-Fi, czyli możliwość, nie wiem, podglądu poprzez systemy zdalne, tak to nam nazwijmy.
Tak. Tak, w wersji z licznikami podglądu, ile naładowaliśmy, czyli informacje o kilowatogodzinach, które zostały przez danej sesji naładowane, tak?
Mamy Wi-Fi, mamy też 4G, tak? Czyli tam, gdzie mamy Wi-Fi, możemy sobie kartę SIM-ową wcisnąć, tak?
Tu wchodzimy do najbardziej zaawansowanego poziomu, bo tutaj mówimy już o tym, że WALLBOX w tej najbardziej zaawansowanej komunikacyjnie wersji ma dokładnie, mówię oczywiście o naszym Wallboxie GLB+, ma dokładnie te same sterowniki, co ogólnodostępne stacje ładowania, te słupkowe. One się niczym nie różnią. Ten mit, że WALLBOX to jest takie proste rozwiązanie tylko do garażu, to jest absolutnie, no chciałbym obalić.
Może być proste.
Może być, ale nie jest. Możemy wybrać wersję, która jest równie zaawansowana jak ogólnodostępne stacje publiczne. I wtedy tam jest sterownik w środku, który ma, tak jak wspomniałeś, miejsce na kartę telemetryczną, na kartę SIM. Możemy tam generalnie zintegrować operatora zewnętrznego. Czyli już może idąc w praktykę, nie wymieniając tych wszystkich funkcjonalności, ten WALLBOX może stanowić publiczną infrastrukturę ładowania, spełniając wymogi ustawowe. Może raportować do platformy IPA, może pobierać opłaty. No wszystkie funkcjonalności, które nam daje operator zewnętrzny.
Na temat, ja się przerwę, Krzysztof, na temat właśnie jak dostosować stację ładowania pojazdów elektrycznych do ustawy o elektromobilności, bo żeby być tą publiczną stacją, to musimy spełnić szereg warunków.
Zgadza się.
Rozmawiamy w osobnym odcinku, więc Subskrybujcie, dzwoneczek, komentujcie, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do nas czy do Krzysztofa, odpowiemy. Oczywiście lajkujcie, bo to jest dla nas informacja, dla mnie w szczególności, że materiały, które przygotowujemy, są dla Was wartościowe. Więc podsumowując, bo bardzo fajny podział i myślę, że otwierający oczy, to ułatwiający podejmowanie pewnych decyzji, to jest właśnie kwestia, patrzymy moc, patrzymy zabezpieczenia, co mamy, bo w starym budownictwie pewnie będzie trzeba dołożyć, w nowym już możemy mieć więcej i co potrzebujemy, bo dla kogoś właśnie taki golas typu podchodzę, włączam, zapominam, nie chcę żadnej komunikacji, no bo on jak się naładuje, to się wyłączy.
Tak. Zgadza się.
Też może być fajnym rozwiązaniem. Jeszcze nie powiedziałeś jednej rzeczy, bo są wallboxy z kablem i bez.
<laughs> Jak najbardziej.
A?
Jak najbardziej. No tutaj to jest ten dylemat, o który najwięcej osób pyta. Czy instalować stację z gniazdem, czy z kablem?
To ja mogę odpowiedzieć ze swojego... To ja powiem Wam tak.
Jestem bardzo ciekaw, no.
W firmie zamontowaliśmy bez kabla, pod firmą. Dlaczego? Dlatego, że to jest najczęściej uszkadzana rzecz w całej tym biznesie, tak to nazwijmy. Natomiast w domu z kablem, dlatego że chodzi o to, żeby nie chodzić do bagażnika, chodzi o wygodę po prostu. Różnica tam jest nieduża, jak się zakupuje to takie lub taka wersja, to nie są wielkie kwoty. Chodzi o wygodę po prostu. I wiem, że mi raczej nikt tego w garażu nie uszkodzi, jakaś postronna osoba.
Maciej, mogę się jedynie podpisać. Generalnie to jest to, czego spotykamy najczęściej. Jeżeli im bardziej ogólnodostępna stacja, tym częściej gniazda. Bardziej uniwersalne, mniej awaryjne. Kosztowo też jest oczywiście mniej. Jeżeli stacja domowa, ma być jak najwygodniej. Mamy nie grzebać w bagażniku, jedziemy na wakacje, często ten bagażnik jest załadowany. Mamy to mieć wszystko pod ręką. Więc ten podział, który wskazałeś, to najczęstszy podział, z którym mamy do czynienia. Najczęściej takie wybory właśnie są dokonywane przez naszych odbiorców.
Super. Dziękuję Ci, Krzysztof.
Dziękuję bardzo.
Fajny odcinek, naprawdę dużo informacji. Do zobaczenia. Cześć.